Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Konkurs talentów. Serdecznie witam szanowną publiczność tegorocznego konkursu talentów. Kto dziś zabierze złoty smoczek do domu?
Dobra, dziewczyny, zaczynamy. Proszę się nie rozchodzić.
Iha!
Czary mary, hokus pokus.
O?
Zróbcie przejście dla prawdziwej gwiazdy.
Nala, nie wpychaj się. Pierwsza wystąpi Doti.
Nie ma sprawy. Ja nie muszę być pierwsza.
Czas rozpocząć nasz konkurs! W tym roku występy ocenią fachowi sędziowie. Przyjacielska Katie! Stanowcza Fancy! I Lady? Zawsze trochę śpiąca? Zapraszam pierwszą uczestniczkę!
Gotowa.
Hej, teraz kolej Doti.
Nie szkodzi. Przepuszczę Nalę. Proszę, możesz wystąpić pierwsza.
Przestań, ja wystąpię.
Nie, ja. Wy się kłóćcie, a ja pokażę swój talent światu.
Hej, hej, wracaj natychmiast. Nie twoja kolej.
Drodzy Państwo, jeszcze nigdy takiego czegoś nie słyszeliście.
Wow.
Założę się.
Dzięki, Nala, masz rację. Czegoś takiego jeszcze nie słyszeliśmy.
Czekajcie, zaraz zagram coś innego.
Następna.
Idź ty.
Dzięki, Doti.
Na pewno wróci. Konkurs musi trwać! Następna uczestniczka!
To ja, przepuśćcie mnie.
Ale Koni, teraz jest kolej.
Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa, pa. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, para, pa. Tada!
Proszę Państwa, co za emocje!
Piecze mnie w język, Patty!
Babeczki na ostro? Jak widać, w tym konkursie wszystko jest możliwe.
Teraz mój występ.
Kto następny?
Puszczam!
Przyda się odrobina magii. Abracadabra sprawię, że ta kula stąd zniknie. O! Abracadabra.
Wraca Lea.
Wow, dobrze wiem, co robię.
Au. Teraz kulo, znikaj.
Kula jednak zniknęła. Nareszcie. Przed państwem ostatnia
Babeczki truskawkowe?
Dziewczyny, proszę, zejdźcie ze
Tym razem się uda.
wspaniała postawa.
sceny.
One się nie poddają.
Wiecie co? Mam dość.
Czy ktoś jeszcze nie wystąpił? Dobrze, skoro już nie ma chętnych, nagrodę otrzymuje...
I know that we'll be friends forever. Come, take my hand through the stormy weather. Wherever you go,
Jej! Brawo, Doti!
To było nie do przewidzenia.
no matter how near. Magic Tears!
Najlepszy okazał się występ Doti. Jaka niespodzianka! W takich chwilach naprawdę zawsze się wzruszam.
Together we'll see.
Brawo, Doti!
Here with me, here with me. Oh, wow.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Magiczna różdżka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szukam cię, Lisa. Chyba nie poszłaś za daleko. Poszukam tutaj i tutaj i tam.
Mam cię! Chodź tu, Lisa, znalazłam cię. Nie możesz się znów chować. Nie oszukuj teraz. Lisa, gdzie jesteś? Lisa? A. Wow, ale fajne! Auć! He? Co to za książka? Świat fantazji? Nie chcę się otworzyć. Lisa! <laughs> Wow, zobacz, co znalazłam. Różdżkę! Co jest? To jest super fajna różdżka. Lepsza od mojej. Lisa? Co ci się stało? Wow, jest naprawdę magiczna. Wypróbuję ją.
Podzielimy się? Okej, pół dla ciebie, pół dla mnie.
<laughs>
Co? Zjadłaś mój kawałek!
Nie, to nie ja. Ty go zjadłaś.
Kłamiesz! Oddaj moje ciasto!
Ja nie kłamię.
Wygrałam! <laughs>
Niemożliwe! Ten pionek był gdzie indziej. Oszukiwałaś.
To mnie nazywasz kłamcą? Mnie?
Nie gram już.
Łap piłkę, Spot. No dawaj, jeszcze raz. <laughs> Ale jesteś zabawny, Spot.
Zobacz, co ty narobiłaś.
Słuchaj, wiedziałam.
Teraz wszystko jasne.
To ty zrobiłaś.
Przez ciebie nie zjadłam ciasta.
Przepraszam, to nie było specjalnie, ale chyba było śmiesznie.
Dla ciebie może. Właśnie. Przegrywanie nie jest śmieszne.
Albo jak się jest usmarowanym ciastem. Idę.
Ja też.
Nie idźcie, proszę. To tylko zabawa. Mam magiczną różdżkę. Zobaczcie. Już wiem. Patrz na to, Lisa. A. Mhm.
Hej dziewczyny, tutaj jestem. Chcę was przeprosić. Chciałam tylko wypróbować moją magiczną różdżkę.
I nam też jest głupio, że się obraziłyśmy. Wiemy, że masz dobre serce.
Wow, ale tort!
Jej!
Ale super wielkie szachy!
Wow. Dzięki, Lala, to dopiero zabawa.
Zaraz ci pokażę, co potrafię robić tą magiczną różdżką. Miałam ją tutaj. A Lisa? Czy ktoś widział Lisę? Lisa!
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Świat przyjaźni, magicznych przygód. Cry Babies.
Idealna bańka.
Super!
Uwielbiam bańki!
Byłoby cudownie bawić się bańkami, które są takie duże, że kiedy pękają, są jak deszcz.
Wyobraź sobie bańki, na których można jeździć jak na kucyku.
O, te są bardzo małe i nie można ich złapać.
Mam pomysł. Możemy zrobić idealne bańki.
Tak! Tak!
Zrobienie doskonałych baniek nie jest wcale proste, ale ten przepis pomoże zrobić idealne bańki. Potrzebujemy wody, mydła i super maszyny do baniek 3000 plus.
Wow! Super! Jej!
Ale ekstra!
Jest gigantyczna!
Ten kolor jest naprawdę cudowny!
Najpierw musimy zrobić płyn do baniek.
Dodajmy może trochę farby, żeby zrobić kolorowe bańki.
A ja dodam perfumy, żeby ładnie pachniały.
A ja dodam moje ciasto truskawkowe, żeby było pyszne.
Ble.
Bańki nie są do jedzenia.
Nie dodawaj już nic innego. Musimy się trzymać przepisu. Okej, płyn już gotowy. Teraz wszystkie dmuchamy. He? Lady, powiedziałam wszystkie.
Okej, ale się rządzisz.
Okej, kochane, dmuchamy na raz, na dwa i na trzy. Dmuchajcie jeszcze mocniej, aż nie będziecie miały powietrza. Zwierzaczki gotowe?
Te bańki są duże, ale one od razu pękają. Nie są idealne.
Wiem, o co chodzi. Trzeba dodać więcej mydła.
Tak! Więcej mydła! Więcej mydła!
Hej, chyba już za dużo.
Mydła nigdy za wiele.
Niech nikt nie rusza się z miejsca. To bardzo niebezpieczne. Dodały tak dużo mydła, że nie wiadomo, co może się stać. Co wy tu robicie? Wracajcie na miejsce.
Hej, patrzcie!
Czekaj, co? A! Pomocy!
Ta bańka jest nie do przebicia.
Przesadziłyście z mydłem. Mówiłam, żebyście trzymały się przepisu. Dla was to zabawa. Patrzcie, co narobiłyście.
Tak, oczywiście zabawa. Pamiętacie, jak przebijałyśmy małe bańki?
A?
Hmm? Zabawa! <laughs>
Tak, tak! Au!
Trzymaj się, kochana. Zaraz cię wyciągniemy.
A, kręci mi się w głowie.
Ale duża bańka! Już mnie ma, już mnie ma!
Aha, aha.
Hurra! Wreszcie! Wszyscy wolni!
Przepraszam, że tak gderałam, ale zrobiłyśmy mega dużą bańkę.
Tak, chociaż troszeczkę przesadziłyśmy. <laughs>
Magic Tears!
Wow! Ale super, wow!
Ale super!
Jakie kolory!
Wow!
Wow!
To jest dopiero bańka idealna!
Hurra!
Hurra!